Witamy w ekosystemie z najwyższym wskaźnikiem bezsenności, w miejskiej dżungli, pełnej różnorodnych okazów. W teatralnej ciszy osobnik płci żeńskiej prowadzi instrument przez misterną melodię. Z każdym ruchem smyczka jej głowa nieuchronnie zbliża się do gryfu. Kilka ulic dalej samiec walczy z oczekiwaniem na transport. Ostatecznie jego własne ramię staje się prowizorycznym oparciem. A tutaj, w cieniu książek i notatek, młoda osobniczka podejmuje niezwykle heroiczną próbę oporu wobec bezsennej nocy. Ciężar powiek bezlitośnie dominuje nad jej akademicką wolą walki. Istnieją lepsze okoliczności snu. W walce ze sporadyczną bezsennością. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.